Siema. Dziś rozkmina przy... Przy czym? Czy mi się nie złamie ten statyw? Dziś rozkmina przy palmach. Nie tylko przy jednej palmie. Ciekawe, czy będzie widać ten sznurek. A dobra. To jest mój statyw. Ups. Dobra. Dzisiaj zrobiłem taki jeden mały eksperyment społeczny. Może kiedyś wam powiem w przyszłości. Na razie tylko mówię, że zrobiłem eksperyment. No. Po prostu coś zainicjowałem. Chcę zobaczyć, jak to będzie, jak to będzie wyglądało. Nie mam niestety okula-, takich nakładek na okulary, więc zakładam sobie jedne na drugie. O, jak wygląda? Fajnie. To jest taki piesek, który lubi poszczekać. Czarek, jak to mówi Tomek z Jak to daleko. Fajny kanał. Zapraszam, żebyście do niego wbili, jak jeszcze tam nie jesteście. Poza tym oczywiście polecam wszystkie kanały z Kambodży, o jakich mi wiadomo, czyli największe, no to jest międzynarodowy ogólnie, ale Michał z autostopem na koniec świata. Wiecie co, chyba sobie zrobię tak, że sobie zrobię to o tak, bo ja tak najbardziej lubię. Wtedy tak słońce jest od góry, więc jak nie mam czapeczki albo nawet mam, a gdzieś świeci stąd, to od góry mi, e, od góry mi zasłania to słońce, a ciężarówka. A mi się buja ten kabel od... Tu sobie kolunio śpi. Tuk-tuku, w rikszy, jak zwał, tak zwał. Jest fajnie. Idę teraz na, nie wiem jak się ta droga nigdy nazywa, a szóstka czy coś. Tutaj mamy, czy okej. Tam z tyłu być może będziecie widzieli Angkor Eye. Dobra, idę się trochę bujnąć przy autostradzie. Nie wiem, jak to daleko można nieść, żeby się to nie złamało. Znowu kabel za krótki. Czekasz sobie, miśku.
Tuk-tuki to ci nawet na autostradzie się zatrzyma i zaoferuje. Gdybym chciał tuk-tuka, to bym go chyba łapał, proszę pana, nie? No ale zawsze. Może kogoś nie chce, ale jak się zapytam, to może zechce. No i tak często jest. Dobry marketingowiec, szczerze wam powiem. Więc tak. Zrobiłem pewne motywy. Zobaczymy, jak to będzie. Być może jak będę miał ochotę i potrzebę w przyszłości, to wam powiem, co i jak. Co my tu widzimy? Same jakieś nudne miejscówki. Lolek Kambodża Microfinance Institution. Ciekawe. Microfinance, a chałupę wyrąbali. Że szok. Chyba duży ten microfinance. Tutaj są jakieś domki na wynajęcie. Małe, widzicie? Ten shopy. Powiem wam, jak się nie jedzie motorem, to jest przerąbane. Gorąc się leje z nieba. Niesamowite. Może mam czapeczkę. Gdzieś niedaleko jest woda. Jak dotrę do wody, to sobie ją kupię. No i takie rzeczy. Zbliża się Water Festival. Chyba jutro są inauguracje. Dzisiaj rozstawiają dużo rzeczy. Może wyskoczę wieczorkiem, to coś wam tam puszczę. O, popatrzcie tam, jak będzie widać. Na drzewie kokosowym są kokosy, na palmie kokosowej. Tam, z tyłu, za mną, może będzie widać. Jakby co, to sobie klikacie podwójnie ekran albo tak trzeba hmm, rozciągnąć, to pewnie wiecie wszyscy. I można zobaczyć z bliska, co my tu mamy. Jakiś hotelik następny. No przy tej głównej trasie to bym nie chciał, chyba że z tamtej strony budynku. To jest jednak szum. Praktycznie całą dobę jeżdżą i jeżdżą. Hotel and land for sale. Widzicie, na sprzedaż. Hotel i ziemia. Jak chcecie, to sobie kupujcie.
Chociaż jak ktoś sprzedaje, to chyba raczej nie szło za dobrze, nie? Jakby szło dobrze, to by chyba trzymał. Dobra, zobaczę, ile tam czasu. Zobaczę, czy tej nitki nie widać. Gdzie jest ta niteczka, proszę pana? Bał, bał, a tutaj jest. No dobra. Ile jest tych minut tutaj, proszę państwa? sześć minut. Czemu to w poprzek pokazuje? To ja nie wiem. Dobra, chyba się nie nagrywa w poprzek, bo trzymam tak. Więc takie klimaty. Takiego mam sobie selfie sticka zrobionego z tripoda. Tripod. Trójnóg. Złamie się to? Być może nie. No dobra, kabel starcza na całe, na całe wysięgnięcie. Także widzicie mnie z daleka, słyszycie mnie z bliska. No? Takie okoliczności przyrody. Tutaj domek taki sobie pojedynczy. O i właśnie tutaj jest to skrzyżowanie, w którym skręca się do Włóczykijów. I też tutaj, o tak sobie też czasami jeżdżę. Widzicie, tak jak ten pan. I w prawo, i jestem już na skróty przez skrzyżowanie w prawo. A tak to trzeba czekać na zielone światło. A tutaj wiecie, po chodnikach można jeździć nieoficjalnie. Nikogo z was nie zachęcam. Przynajmniej jak nie ma ludzi, tak? U, zielone mam. Pomknę trochę, żeby się wyrobić. Trzeba się oczywiście obejrzeć, bo tutaj ścinają i potrącają ludzi potencjalnie. Więc trzeba uważać na to. No to sobie, no nawet się nie zatrzymał. Misiek jeden. No popatrzcie na to tam z tyłu. Jakiś budynek z wieżyczkami normalnie. Robią te, jak w Japonii, kurde. Pagody. Pagodzioszczaki. Paździoszczaki. How are you?
Take the picture.
No, video. Making video. He'll be on YouTube. That's my YouTube here. No, wyrwałem sobie kabelek od, e, od mikrofonu. Sorek, tak idę, mówię powoli niestety, bo się skupiam na innych rzeczach. No, coś patrzcie, drzewo fasolkowe. Obcinajcie na to. Normalne fasole. Hmm. Takie klimaty. Widziałem gdzieś w U K też takie.
City Angkor Hotel. Ciekawe, czy też na sprzedaż będzie. Jest popularny, już trochę większy. Dobra, a tak, polecanie youtuberów w, w Kambodży. Tych, o których jestem świadom, więc tak. Michał autostopem na koniec świata. Wprawdzie nie jest z Kambodży, ale był w Kambodży. Jak to daleko, Tomek. Potem Dawid Pazowski i na fazie przez świat, coś takiego. Takie ma kanały. Polecam, też był w Kambodży. Kogo my tam mamy jeszcze? No w Kambodży już ewidentnie na stałe Adam z raport z akcji, były aport, raport, aport, <laughs> raport, <laughs> a, raport z Azji, teraz aport z akcji, aport, aport, raport, co ja z tym aportem? Adam aport, raport z akcji. Ten tu bije pod prąd, nie pierdziaczy się ze środkowego na boczny, tu Lotus Blanc Hotel and Resort. Z tej strony pełno hoteli. Ja nie wiem, kto tutaj przyjeżdża i kto tu zostaje w tych hotelach, bo szczerze niektóre są przydrogawe, a niektóre są taniawe. <clears throat> Czy typu dwadzieścia trzydzieści dolarów. Tak jak mój na Bookingu jest wystawiany bodajże za osiemdziesiąt na dobę. Mieszczą się tam dwie osoby w sypialni. Mogą i trzy spać, bo szerokie łóżko. Eee, przy spaniu na sofie spokojnie jedna osoba. Jakby to przedłużyć, położyć jakiś materacyk, to i nawet trzy. Dwie dorosłe, jedna mniejsza. Może się zmieścić. Stacje benzynowe. Wczoraj zalałem jakieś trzy literki może. I co? I już tuk-tukami cisną. Yy, zalałem za trzy literki. Oczywiście cena jest w dolarach na dystrybutorze. Po czym pan mi wstukuje, wstukuje coś na kalkulator i mi pokazuje, ile mam zapłacać, zapłacić w rilach. Ja robię to podzielić przez cztery tysiące, no i <laughs> trochę wychodzi inaczej, tak? Znaczy podzielić przez kwotę ile dolarów i wychodzi mi, ile on mi dał przelicznik. cztery, sześć. Więc tamten pan dostał pouczenie, że jest po cztery zero, nawet, a? Następny ciśnie na wypadek. Dobrze, dobrze są.
Takie historie. Trzeba się napedałować pierwszo, pieszo, pierwszo, mhm, pierwszo, pierwszo. Trzeba się trochę napedałować. Dobra, zobaczmy, ile mam czasu. dwanaście, trzynaście minut. Hi, good morning. Do you have lecithin?
Lecithin?
Le- lecithin?
Uh, lecithin, right?
Yeah, lecithin. It's like for memory, improvement of memory.
Oh, I have the other ingredient.
Huh?
Uh, we, we don't have like uh, I have like combined with the other ingredient.
Uh-huh, but is there lecithin in it?
Uh, it's contain the
Could you show me the ingredients? I will take a look, please. Ah, ginkgo, okay.
yeah, it combined like that.
Yeah, some lecithin here, two hundred milligrams. Okay, a lot of ginkgo. Okay, I have to think about it. Do you know how much it is?
Uh, this one is thirty, thirty, thirty dollar and fifty cents.
Okay, thirty dollars. Okay, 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 all right. Thank you very much. I think about it. Thank you. trzydzieści dolka za ginkgo z lecytyną. Nie dziękuję. Chyba że ginkgo w cenie złota, ale nie dla mnie. Dobra, słuchajcie, pójdę tutaj trochę cieniem, bo jest za gorąco. Okidoki. Restauracyjka jakaś. Jakieś fryzury. To jest chyba fotograf, tak, fotograf. O, tu jest centrum, to chyba był kiedyś Marcino. Tak, jakieś shophouse'iki. O, tak to jakoś wygląda przy głównej trasie, ale to słabo zauważalne. Dobra, jak jesteśmy z czasem, proszę Państwa. Z czasem jesteśmy czternaście czterdzieści dwa. No do zobaczyska. Mam nadzieję, że Wam się podobał ten krótki spacerek. Zaraz kręcę następny, następny dzień. Trzymajcie się, pa, pa.